YouTuberzy, którzy zdobyli Huge Error Cata. PietrekPlays zrobił ten film, a ja jeszcze go troszkę podpisuję. Lecimy. No, słuchajcie, ogólnie Huge Error Cat w momencie update'u był najlepszym petem. Był najlepszym petem do zdobycia. Słuchajcie, najłatwiej go było zdobyć. Chyba nawet tak łatwo jak Huge Hellrocka. Dlatego bardzo dużo osób go zdobyło i nawet po 10 sztuk ludzie potrafili go zdobyć. Zobaczcie, tu komuś się udało. Także przekozacko. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się też udało go zdobyć, bo naprawdę mega łatwo go było mieć i pewnie dużo osób z was pewnie będzie go miało. Jak on tu, patrzcie, ten już tu dostał, tak? Ale jeszcze z Polski coś go dostał. Zobaczcie, Merez teraz nagrał.
Co lepsze, z nowym bonusem, znaczy z nowym bonusem, z najlepszym chciałem powiedzieć bonusem, bo teamworkiem, znaczy no super teamwork byłby też spoko, ale teamwork bardzo nam tu siedzi, oczywiście nazwałem go Error 404 i jestem prawdopodobnie pierwszy w Polsce z tym kotkiem, jeżeli nie, no to możecie mnie poprawić, ale wydaje mi się, że jestem jednym z pierwszych, albo nie, jestem pierwszy, nieważne widzowie, jest
Patrzcie, także Merez też go zdobył, było bardzo łatwo go zdobyć. Znacie kogoś, kto jeszcze wydropił? Jeszcze Karo zdobyła, zobaczcie.
Będzie mi przykro. Ale jak bardzo dużo stracę, to będzie mi bardzo przykro, <laughs> więc wolałabym nie. O, jakiego on ma speeda, co jest?
A, jest i Puzonik.
No, ale pokażmy naszego peciszka. <laughs> Dobra, macie mini reakcję. <laughs> Aha. Jest ich... O, teraz 25 na świecie, a było 20 przed chwilą. Co on mi tutaj ten wysyła?
Wow, to ona szybko zdobyła tego peta, 25.
<laughs> No dobra. Do index huge comment cyklopa.
Ale aha, bo okej, bo to słuchajcie, bierze też enchant pod uwagę, tak mi się wydaje.
No. A tutaj poproszę tego podpisika. Aha, aha, mister kurde na speedzie. Aha.
Także dajcie znać, czy znacie jeszcze jakiegoś youtubera z Polski, który go dropnął. See ya. YouTube jakimś cudem polecił ten film tobie, więc kliknij w niego, obejrzyj koniecznie, bo jak poleca, to musisz, nie? To film ode mnie, jak chcesz więcej, to klikaj. No klikaj, klikaj.